Witam serdecznie, moim gościem Rafał Danek, Bruk Ogród Nowak.
Witam.
Rafał, dobrze wchodzicie w rundę rewanżową, wygrywacie dzisiaj z Gadżetem 5-2. Jak się dzisiaj grało, bo słyszałem, że z tą piłką to mieliście dość spory, można powiedzieć, całowakacyjny rozbrat.
No dokładnie, no, tak naprawdę wczoraj pierwszy mecz zagraliśmy parę osób z nas w Oldboyach. Pierwszy raz po miesiącu piłka przy nodze, nie było nawet kiedy rozegrać żadnego sparingu, bo wiadomo, dużo ludzi na wakacje wjeżdża, zmiany nie było się jak zebrać, także szczerze mówiąc pierwsze kontakty z piłką od wczoraj do dziś. Także tak to wyglądało z boku, czasami śmiesznie, bo to każdy biegał gdzie chciał i piłka troszkę czasami przeszkadzała, nie ukrywam.
Taka przerwa jest potrzebna, czy raczej wybija tutaj z tonu grania?
Jest potrzebna, ale to była za długa przerwa. Takie tydzień, dwa to jeszcze okej, ale nie tam prawie miesiąc i tydzień, to robi już różnicę, bo to tak jakby bez czucia piłki, bez niczego i kondycja przede wszystkim. A dzisiaj jak i my, jak i przeciwnik bez zmiany i tak jak pogoda też jest taka lekka duchota, to też ciężko było też tak na wysokim poziomie grać cały mecz.
Czym dzisiaj wygrywacie?
No nie powiem, że skutecznością, bo było <laughs> trzy razy więcej było sytuacji, ale no więcej bramek strzeliliśmy, dlatego wygrywamy. To jest standardy piłki nożnej. Kto więcej strzela, ten wygrywa, prawda?
Nie będzie awansu do wyższej ligi, będziecie tutaj walczyć o utrzymanie w drugiej lidze. Czy taki rozwój wydarzeń jest dla Was tutaj po tym 9 kolejkach, a teraz już w rundzie rewanżowej? Jakim tutaj można powiedzieć podejściem? Czy będziecie walczyć jak lwy, żeby się utrzymać, czy bardziej traktujecie to na zasadzie zabawy tylko i wyłącznie?
Nie, nie, nie. My chcemy, my w ogóle nie jesteśmy zadowoleni, że jesteśmy w tej drugiej piątce, bo ale też nie będę mówił, że kadrowe sprawy też były w pierwszej rundzie, ale to nie ma co na to narzekać. Chcemy wygrać tą drugą piątkę, a nie walczyć o utrzymanie, tylko być na tym najwyższym miejscu, tym 10. jak bodajże.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.